Są tacy inwestorzy, którzy budują halę wtedy, kiedy wszyscy. I są tacy, którzy robią to wtedy, kiedy można zaoszczędzić nawet kilkanaście tysięcy złotych. A potem dziwią się, że im szybciej się zwraca. Do której grupy Ty chcesz należeć? W tym filmie pokażę Ci, kiedy warto budować halę stalową, żeby zapłacić mniej. Legalnie, sprytnie i bez czekania 6 miesięcy na ekipę. Zapraszam. Budowa hali to inwestycja, a każda inwestycja ma swój moment idealny. To jak z truskawkami. W sezonie kosztują 8 zł, zimą 38 i smakują jak plastikowy brelok. Z halą jest podobnie. Wybierzesz dobry moment, oszczędzisz. Wybierzesz zły, zapłacisz jak za zboże, a potem szukasz winnych. Dlaczego to dla Ciebie ważne? Bo możesz zapłacić mniej za materiały, na przykład stal czy płyty. Ekipa budowlana będzie szybciej dostępna. To oznacza szybszy zwrot z inwestycji. A niektórzy producenci, na przykład Bogmat, mają sezonowe promocje i gratisy, ale to tylko w konkretnych miesiącach. Kiedy jest taniej? Złota zasada brzmi: inwestor, który dobrze wybiera moment, zyskuje. Ale tu jest mały twist, bo każdy sezon daje inne korzyści. Co to znaczy? Od marca do sierpnia, czyli teraz, to najbardziej klasyczny czas na budowę, bo grunt jest suchy, łatwiej zrobić fundamenty, pogoda sprzyja, mniej przestojów, szybsza realizacja. Ekipa może zrobić robotę od A do Z, bez przerw. I teraz ważne. To, że jest sezon, nie znaczy, że musisz przepłacać. W Bogmacie robimy promocję również latem, bo wiemy, że dobry inwestor liczy każdą złotówkę. Czasem to zniżka na projekt, czasem lepsza cena na konstrukcję, a czasem coś ekstra. Ale nie zdradzę wszystkiego. Plus, jak działasz teraz, to zajmujesz kolejkę u najlepszych ekip. Masz halę gotową jeszcze w tym roku i szybciej zaczynasz na niej zarabiać. Czy to się opłaca? No pewnie. To trochę jak z wakacjami. Są tacy, którzy szukają last minute i są tacy, co siedzą już z drinkiem na plaży. Oczywiście pomiędzy wrześniem a lutym też są zalety budowania. Mniejszy ruch, więcej dostępnych ekip. Czasem tańsze materiały, na przykład ze stali. Więcej czasu na planowanie. Ale nie każdy może lub chce czekać. I to jest ok. Ważne, żeby działać z głową, a nie z kalendarzem. Dlatego zawsze mówię, nie liczy się miesiąc w roku, tylko ROI na końcu inwestycji. A dobra hala plus dobra cena plus szybka realizacja równa się czysty zysk. Bez względu na porę roku.
Podsumowując, budowanie poza sezonem to niższe koszty i mniej stresu. Wrzesień, luty to najlepszy czas na decyzję. Myśl jak inwestor. Licz, planuj i działaj, zanim konkurencja się obudzi. Jeśli chcesz sprawdzić, ile kosztowałaby Twoja hala, wejdź na nasz kalkulator. Jeśli chcesz skorzystać z naszej promocji, napisz lub zadzwoń. Mamy kilka fajnych opcji do końca miesiąca. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.